Jaki jest najbogatszy sportowiec w Fortnite? Listę otwiera nam snowboardzistka Chloe Kim na miejscu dwunastym, około czterysta tysięcy dolarów. Zdecydowanie najbiedniejsza z tego zestawienia, chociaż nie wiem, czy na osobę, która ma czterysta tysięcy, można mówić biedna. Później na jedenastym mamy niemieckiego piłkarza Marco Reusa. Tutaj już kwoty zaczynamy liczyć w milionach, bo jego wartość wynosi aż dwadzieścia milionów dolarów. Zaraz za nim jest Harry Kane i na miejscu dziewiątym tenisistka Naomi Osaka, warta pięćdziesiąt trzy miliony dolarów. Ósmy jest Lewis Hamilton z majątkiem pięćdziesiąt sześć milionów i niewiele za nim ostatnio dodany Shohei Ohtani. Prawdopodobnie wygra jakąś edycję Squid Game, bo ma on aż pięćdziesiąt osiem milionów dolarów. Pierwszą osobą na tej liście, która przekracza wartość stu milionów, jest Neymar junior, sto osiem milionów. I niewiele więcej ma Giannis Antetokounmpo. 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 sto jedenaście milionów dolarów. Ostatnie miejsce na podium zajmuje Shaquille O'Neal. Zawrotne czterysta milionów dolarów. Osobą z miejsca drugiego, któremu niewiele brakło do pierwszego, jest Messi. Jego majątek jest wyceniany na półtorej miliarda dolarów. A pierwszy jest oczywiście Daddy LeBron, którego majątek jest warty trzysta tysięcy więcej niż Messiego. Jeśli wpiszesz kod Skazza, to może też kiedyś się znajdę na takiej liście.